Dzień dobry, dzień dobry, Vadim z tej strony. W Actionie pojawiła się nowa kamera, więc postanowiłem, że kupię ją i nagram odcinek. Od razu na samym początku informuję, że to nie jest żaden odcinek sponsorowany. Kupiłem to za własne pieniądze, żeby to udowodnić, bo często ludzie mają obiekcje. Tu jest paragon. Kosztowała mnie ta kamera sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Puf, jeszcze był kupiony. Nie dla mnie. W każdym razie sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt kupiłem za własne pieniądze, nie jest to reklama. Kupiłem tą kamerę, bo chyba jest to nowość. Nie widziałem wcześniej w Actionie tego typu kamery. Już z Actiona kamery pokazywałem różne i różne wersje kamer. Przede wszystkim kamery takie małe, domowe, których używam to w kamperze. I tu odsyłam, zawsze mam z tym problem, ale wyświetli się odcinek ostatni o tych kamerach oraz cała playlista, gdzie te kamery były pokazywane. Natomiast to były kamery wewnętrzne. Pokazywałem też jedną zewnętrzną kamerę, której używam już od ponad roku albo i dłużej nawet. Już nie pamiętam, kiedy był ten odcinek. Też jeśli nie zapomnę, to się pojawi. I jest genialna, świetna i w ogóle jest kilkaset kilometrów ode mnie i pracuje cały czas bez, bez najmniejszego problemu. A to jest kamera, która nie wymaga zasilania. A w zasadzie no, zasilania każda kamera wymaga, ale nie wymaga ciągnięcia kabli żadnych, ponieważ to jest kamera z panelem słonecznym. To jest ta kamerka, a to jest panel słoneczny od niej. Taki malusi. Zabieram Was tutaj na stół i pokażę Wam dokładniej, co tutaj mamy. Tak jeszcze celem wyjaśnienia. Ta kamera jest, została wyprodukowana przez firmę L S C. L S C to jest chyba marka własna Actiona. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo nigdzie indziej, oprócz jakichś tam wiadomo ogłoszeń, gdzie ktoś sprzedaje używany tego typu sprzęt, nie widziałem tych kamer. Także tak przypuszczam, że jest to marka własna Actiona i ta firma L S C do tych kamer wydaje własną aplikację, która jest tak naprawdę klonem aplikacji Tuya, jest identyczna tak naprawdę. Więc ja używam tego po prostu z aplikacją Tuya i tyle, bo z, z tą aplikacją działa. W tej aplikacji Tuya mam też całe inne kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt różnych urządzeń, tak zwanych smart urządzeń do smart domu i między innymi te kamery L S C także używam za pomocą aplikacji Tuya. Mam tych kamer sporo, bo wiecie, około dziesięciu <laughs> pewnie w różnych miejscach, w samym kamperze tutaj mam e, tych kamer kilka, gdzie i jak to nie będę ujawniał. Jedna jest, e, to, to wiecie dobrze, jedna jest tutaj do środka patrzy, ale też jest kilka innych. Mam też w miejscach, w których bywam bardzo rzadko, a chcę mieć na nie podgląd, bo nikogo tam nie ma, więc żeby mieć jakąś kontrolę nad, nad tymi miejscami, to też tam mam zamontowane te kamery. I właśnie ta, ta kamera z tym panelem słonecznym wydaje mi się idealna właśnie do zamontowania w takim miejscu, gdzie jest jakiś trudny dostęp, bądź też gdzieś w plenerze, w terenie. Sama idea działania systemu Tuya, o, włączyło się, trzymam ją do góry nogami w ogóle. Sama idea tej kamery jest taka, że ona po prostu, tak jak powiedziałem, nie potrzebuje zasilania, tylko ma wbudowany akumulator, wbudowaną bateryjkę, która jest zasilana z tego panela słonecznego. Ta kamera nie posiada modemu cztery G, czy tam trzy G, czy pięć G L T E, czy jakiegokolwiek innego, więc do działania potrzebuje sieci Wi-Fi. Więc do tego, żeby ta kamera działała, potrzeba też być w zasięgu sieci Wi-Fi.
Ja tu w kamperze mam router, który pracuje cały czas i, i te kamery obsługuje. W miejscach, w których mówię, bywam rzadko, też mam routery po prostu zamontowane, które za pomocą karty z, z jakimś tam minimalnym pakietem internetowym rozgłaszają sieć i po prostu wtedy, kiedy trzeba, mogę się z tą kamerą połączyć, bo też ta kamera wysyła mi powiadomienia. Ta kamerka ma, jak tutaj widzicie, w obiektyw. Po bokach ma dwie diody, które sygnalizują stan pracy. Poniżej mamy dwie diody L E D, po prostu białe światło, które można włączyć za pomocą aplikacji i oświetlić, bądź też włączyć światło takie mrugające, ostrzegawcze. Tutaj jest czujnik P I R, do którego na końcu przejdę. Z tyłu mamy montaż taki statywowy, który służy do przykręcenia uchwytu na ścianę. Ten uchwyt nie jest jakiś super rewelacyjny, powiem Wam szczerze, bo raz, że montuje się go na dwa wkręty, które dosyć ciężko tutaj jest umieścić. Nie wiem, kto to wymyślił, ale nie był, no nie był to najszczęśliwszy sposób zamontowania tego. A druga sprawa jest taka, że wydaje mi się, tak jak to mój ojciec zawsze mówił, majowy. To znaczy samo to połączenie, ta, ta śruba jest taka z gównolitu po prostu wykonana i samo to połączenie tej kamery z tym uchwytem, no, no trzyma, nie powiem, że nie trzyma. Natomiast obawiam się, że jakbym to zamontował na kamperze na przykład i w czasie jazdy, no nie wiem, czy by to się nie zaczęło jakoś tam wykręcać i, i bym tego po prostu nie zgubił. Myślę, że jak stacjonarnie na ścianie, czy na drzewie, czy gdziekolwiek się to powiesi, to to nie będzie tego problemu, natomiast no, nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie. Sama kamera jest wodoszczelna, wodo, może nie wodoszczelna, ale wodoodporna. Tu mamy I P sześćdziesiąt pięć, klasę wodoszczelności. To jest kamera zewnętrzna, więc po prostu może być na zewnątrz budynku w każdą pogodę, tak przynajmniej twierdzi producent. Tutaj chyba jest potwierdzenie tego nawet, że to jest marka własna Actiona, bo tutaj jest napisany nawet Action. Od spodu mamy tutaj taką zaślepkę, pod którą kryje się port U S B C. Za pomocą tego portu można tą kamerę ładować, bądź też podłączyć ten panel słoneczny, za chwilę do niego przejdę. A jak tą klapkę mocniej otworzyć, co nie jest łatwe, aczkolwiek ta klapka nie trzyma jakoś super mocno, jest gumowa, odsłania się nam ten port U S B z powrotem oraz mamy slot na kartę pamięci S D, włącznik oraz przycisk, nazwijmy to resetowania, ale to jest bardziej tego, żeby po prostu kamera została wykryta przez sieć. Jak chce się ją pierwszy raz uruchomić, trzeba to dłużej przytrzymać, kamera zacznie mrugać tą diodą. Tak jak każdą kamerę w systemie Tuya, paruje się ją po prostu w momencie, kiedy przyciśniemy to, zaczyna mrugać dioda, przykładamy telefon, żeby sczytało kod Q R i kamera jest zainstalowana. No i jest to proste i powszechnie chyba znane. Ta zaślepka no, zakrywa w sumie szczelnie te porty, ale czy to jest aż tak wodoszczelne, to nie wiem, to się okaże oczywiście z czasem. Ta kamera już troszkę u mnie pracowała, dlatego też trochę jest taka już ubrudzona i pobijana, ale chciałem ją najpierw sprawdzić po prostu i wiedzieć coś o niej więcej, zanim zacznę Wam o niej opowiadać. Tutaj mamy złącze tego panela słonecznego. Sam panel słoneczny no jest Malutki, maleństwo, nie ma podane nigdzie żadnych parametrów. Mniemam, że daje pięć woltów, ale ciężko jest to zmierzyć, bo nie mam takiego testera na U S B C, bo bym zmierzył, jaki prąd on daje, ale przypuszczam, że to jest po prostu pięć woltów, no i jakaś tam nikła ilość prądu, jakieś pewnie pół ampera to daje, nie więcej. Tu jest uchwyt tego panela solarnego. On wydaje się troszeczkę, troszeczkę mocniejszy niż, niż ten uchwyt, który mocuje kamerę, co powinno być chyba odwrotnie, bo kamera jest jednak cięższa. Może być tutaj, o, ma tu jakieś sterowanie, przykręcane jest na trzy śruby, ale mówię, sam w sobie jest zdecydowanie <laughs> lepiej wykonany niż to cudo do tej kamery. Przykręca się tutaj go od spodu do tego panela słonecznego, śrubką kontruje. No i mówię, on tak w miarę, w miarę trzyma. Do tego jest trzymetrowy przewód, który podłącza się od spodu kamery. Fajnie, że jest kątowy, bo nie zajmuje aż tyle miejsca, aczkolwiek też trochę wystaje. W komplecie jest jeszcze o taki przewód U S B C do ładowania tej kamery. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w aplikacji Tuya. Ta kamera jest wykry-, wykrywana jako L S C Outdoor Camera. Kiedy do niej wchodzimy, wyświetla nam się obraz z tej kamerki. O. Wkleję też tutaj jako przebitki obraz z tej kamery, gdy ta kamera jest zainstalowana na zewnątrz. Zainstalowałem ją tak czasowo na, na, na dachu kampera i nagrałem kilka rzeczy w dzień i w nocy. I jak możecie zobaczyć, no jakość jest naprawdę rewelacyjna. To jest ogromny plus tej kamery. Jest moim zdaniem nawet lepsza w nocy niż w dzień. E, jakość właśnie z tej, z tej kamery, jakość tych nagrań. Ja jestem szczerze bardzo zadowolony z, z tego, jak to nagrywa, natomiast no, nie jestem jakoś super zdziwiony, bo mam doświadczenie z tymi kamerami L S C, że one nagrywają naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ustawień tej kamery nie ma za wiele. Te kamery poprzednie miały między innymi możliwość wyłączenia danego obszaru z y, nagrywania, możliwość detekcji człowieka, że tak powiem. Ta kamera też niby wykrywa człowieka, ale do tego za chwileczkę przejdę. Można no, podejrzeć jakieś tam podstawowe informacje o tej kamerze, można ustawić jakieś sceny, czyli jak ma zareagować, gdy coś wykryje, na przykład gdy wykryje ruch, może za pomocą drugiego czujnika włączyć światło, czy, czy, czy włączyć alarm, czy cokolwiek innego. Z podstawowych funkcji możemy tutaj sobie obrócić ekran, czyli jeżeli ta kamera będzie do góry nogami zainstalowana, to, to można obrócić ekran, znak czasu można nagrywać, można włączyć bądź wyłączyć audio, bo tu też to nagrywa dźwięki, za pomocą tej kamery można podsłuchiwać, bądź też mówić przez głośnik, który jest tutaj z tyłu wbudowany. Ten głośnik nie jest jakoś super, super głośny, no ale coś tam, coś tam słychać przez niego. Można ustawić, jak ma się zachowywać w nocy. Tutaj wokół, wokół tego obiektywu są diody na podczerwień, więc można typowy obraz czarno-biały i wtedy po prostu za pomocą podczerwieni jest scena podświetlana. Bądź też można włączyć światło L E D owe, to które jest tutaj, i wtedy kamera będzie nagrywała w kolorze i po prostu oświetlała teren. Tutaj można ustawić czułość wykrywania ruchu. Pod tym światłem jest czujka P I R i ta czujka P I R działa tak sobie. Szczerze, jak w tych kamerach poprzednich to działało rewelacyjnie i naprawdę super wykrywało wszelki ruch i wykrywało na przykład postać człowieka, czy tam twarz człowieka, to to działa tak sobie. Próbowałem wielokrotnie tutaj wymusić to, żeby ta kamera zareagowała i wysłała powiadomienie. I naprawdę trzeba się nastarać, mocno namachać rękami i, albo poruszać się dosyć szybko, gwałtownie w kadrze, żeby ta czujka zareagowała. Jest to zrobione słabo, dosyć słabo. Szczerze mówiąc, spodziewałem się trochę lepszego działania tej czujki. Mimo tego, że mam wysokość, mam e, czułość ustawioną na wysoką, to mimo wszystko działa to, no, tak se, tak se. To jest najlepsze określenie. W zarządzaniu zasilaniem mamy informację o tym, jaki jest aktualny stan baterii. Mamy tu siedemdziesiąt procent, tryb zasilania, czyli że to działa coś tam, ten panel słoneczny ładuje. Z doświadczenia, te kamery używam no, około tygodnia już w tej chwili i cały czas mam te siedemdziesiąt procent, czyli początkowo było sto procent, trochę się tą kamerą bawiłem wieczorem, kiedy ta bateria nie była ładowana, zjechało mi do tych siedemdziesięciu procent i od tamtego czasu ten panel jest cały czas jakby wystawiony na słońce, kamera cały czas pracuje i dalej jest siedemdziesiąt procent, także ani nie doładowało, ale też i nie ubyło, czyli jakby ta kamera, ten, ten panel słoneczny podtrzymuje pracę tej kamery cały czas. No, mamy już w tej chwili kwiecień, tego słońca jest dosyć dużo, ciekawy jestem, jak to się będzie zachowywało zimą, kiedy tego słońca będzie dużo mniej i też będzie zimniej, więc no, taka ta siłą rzeczy ta skuteczność tego ogniwa, które jest tam zamontowane, przypuszczam, że to jest jedno ogniwo po prostu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt lub podobne. Zobaczymy, no ale to się okaże za e, całe szczęście dopiero kilka ładnych miesięcy. Tych dodatkowych opcji jest jeszcze możliwość powiadomienia na telefon i wysyłania es em esów. Powiadomienie na telefon to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli wyskakujące, za pomocą takiej wyskakującej informacji, że został wykryty człowiek, to też jakiś ruch został wykryty, przychodzi powiadomienie na telefon oraz powiadomienie S M S, które jest niestety płatne i nie używam tej opcji. Kiedy wejdziemy w odtwarzanie obrazu z tej kamery, to pod spodem mamy taką dodatkowe funkcje, które są tutaj schowane i można tu między innymi odtworzyć nagrany dźwięk. Można na tą kamerę nagrać na kartę pamięci i wsadzić jakiś komunikat, ostrzeżenie. Ja szczerze kiedyś bardzo się zdziwiłem, będąc na Łotwie, wlazłem przez przypadek na teren prywatny nad morzem, nad, nad całym brzegiem morza, nie miałem pojęcia, że jest teren prywatny i do mnie zaczęło coś gadać. Okazało się, że na drzewie była kamera. To właśnie to potrafi. W momencie nagrania sobie jakiegoś pliku na, e, dźwiękowego na kamerę, po kliknięciu na to e, można po prostu ten dźwięk odtworzyć, na przykład wlazłeś na mój teren, e, wypadł chłopie. Jest galeria, czyli przeglądanie wszystkich nagrań, które e, zostały wykonane, no tam kolor motywu, to, to, to wiadomo pierdoły. Włączenie trybu nocnego można z palca włączyć. Kolejna opcja to jest napisane <laughs> przeciwodblaskowe, ale to jest po prostu ustalenie, ustawienie, czy ma być kamera ma nagrywać w pięćdziesięciu czy w sześćdziesięciu hercach. I nie wiem na jakiego grzyba to, no ale jest taka opcja. Kolejna opcja to jest ustawienie poziomu czułości czujki, to podobnie jak było w tym poprzednim menu. Kolejna opcja to jest syrena. To jest ciekawa opcja. Po włączeniu tego kamera zaczyna nam wyć.
Nie wiem, na ile to słychać, ale wyje. Także no jest jakaś tam opcja odstraszania, można sobie coś takiego uruchomić. Kolejną opcją jest włączenie tej syreny łącznie ze światłem mrugającym. Jak to klikniemy, to mamy alarm lekki w tej chwili. To wyje i świeci. A kiedy weźmiemy alarm błyskowy, to wyje i błyska. Także takie zabawy można sobie robić. A ostatnia opcja to jest edytowanie ułożenia tego menu. Także to są, to są takie dodatkowe funkcje. U góry jeszcze możemy tak po kliknięciu zrobić po prostu zdjęcie tego, co widzi w tej chwili kamera. Możemy nagrać to, co widzi kamera, czyli to wszystko w tej chwili, co kamera obserwuje, widzi, to, to jest nagrywane i to jest nagrywane lokalnie w telefonie. Oraz możemy słuchać i mówić do tej kamery. Po kliknięciu na to, ale nam się sprzęga się strasznie. Dobra, wyłączę to, przepraszam. Czyli po włączeniu tej opcji można po prostu słuchać i mówić jednocześnie, po prostu rozmawiać, tak nie wiem, wideodomofonem. Także takie są dodatkowe funkcje i możliwości tej kamery. U góry jest jeszcze wybór tego, czy ma, nagry-, czy ma pokazywać obraz w H D lub w S D, czyli jeżeli chcemy zaoszczędzić troszeczkę na przesyłaniu danych, to można wybrać opcję S D. No i tak jak powiedziałem, w H D. Dodatkowo jeszcze w aplikacji Tuya, to nie jest związane akurat z tą kamerą, ale jest możliwość podglądu kilku kamer jednocześnie. Jak wejdziemy sobie tutaj w ustawienia, to mamy w tej chwili, pokazuje nam obraz z tej kamery, którą mam tutaj, oraz z drugiej kamery, która jest zainstalowana z przodu kampera. Można maksymalnie szesnaście kamer podejrzeć, także jeżeli macie więcej kamer, można ich, można je tutaj wszystkie naraz oglądać. Jest też możliwość oglądania tego na komputerze. Ta możliwość pogląda-, podglądania sobie na komputerze pojawiła się stosunkowo niedawno. Nie było tego kiedyś. W każdym razie, wchodząc na stronę, do której Wam link wkleję w opisie, klikamy sobie w aplikacji na skanuj kod Q R, skanuję to kod, zatwierdzamy w aplikacji, że chcemy się zalogować i w tym momencie na stronie wyświetli się możliwość podglądu kamer. Tutaj jest możliwość podglądu czterech kamer jednocześnie, aczkolwiek nie wiem, czy nie ma więcej. A jest jednocześnie, czy łącz-, łącznie szesnaście kamer można podejrzeć. Dobra, nawet nie, nie spojrzałem, że aż tylu. I z rozwijanego menu po lewej stronie wybieramy sobie kamery, które mają być Oglądane. I proszę, macie możliwość podglądu ze wszystkich kamer, które macie zainstalowane. Do szesnastu kamer jednocześnie można mieć podłączonych. W tej chwili mam tu podłączone trzy kamery, ale tak jak mówię, do szesnastu kamer można na siatce sobie ładnie rozłożyć i podglądać z nich obraz. Chcemy sobie daną kamerę wybrać, można wybrać kamerę, można na nią po prostu dwukrotnie kliknąć i wybrać. Można tutaj też za pomocą tego włączyć nagrywanie, włączyć dźwię-, podsłuchiwanie dźwięku, włączyć rozmowę dwukierunkową. Można też zrobić jakiś na przykład tam stop klatkę, zrzut ekranu. Jeżeli kamera ma możliwość sterowania, to jeszcze jest tutaj opcja sterowania tą kamerą prawo, lewo, po prostu kręcenia nią. Tu w tych moich kamerach tego nie mam. Także to jest naprawdę fajna i ciekawa opcja. Wcześniej tego nie było, nie wiem kiedy to zostało wprowadzone, ja to odnalazłem <laughs> sobie przez przypadek, wchodząc w aplikację Tuya, że jest taka możliwość. Protect E U i smart life kropka me. Wkleję ten link, jak nie zapomnę, do opisu. Także pokrótce tak to wygląda. Kamera L S C Solar I P Kamera. Jakość nagrywania super. Uważam, że, że naprawdę jest rewelacja. Możliwość integracji z systemem Tuya super. Panel słoneczny i zasilanie tego z, bez, bez konieczności ciągnięcia kabli rewelacja. Czułość wykrywania ruchu do bani. Naprawdę do bani. To jest największy problem, który widzę w tej kamerze. E, o, teraz przyszło i teraz wykryło ruch. Natomiast no, jest jakiś problem z tym, Holender. Nie wiem dlaczego, ale jest jakiś problem z tą czujką P I R i, i nie działa to tak, jak powinno działać. To jest wielki minus. Na plus też oczywiście cena, no sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za naprawdę fajnie nagrywającą kamerę z panelem słonecznym, gdzie nie trzeba ciągnąć kabli. Do takiego stałego podglądu i stałego monitoringu jak najbardziej uważam, że to jest spoko opcja i, i dlatego ta kamera zostanie u mnie na dłużej. Nie będę jej zwracał do sklepu, choć miałem początkowo takie przemyślenia, żeby ją zwrócić. Jeszcze takie jedno uzupełnienie, bo często się to pojawia w filmach o tych kamerach L S C i w ogóle o kamerach systemu Tuya. Tutaj do tej kamery można włożyć kartę pamięci i ta karta pamięci może nagrywać zdarzenia, które się dzieją. Natomiast tych nagrań nie da się odtworzyć w komputerze. Musicie o tym pamiętać, że system Tuya ze względu na jakieś tam uregulowania prawne nie ma możliwości odtworzenia nagrań bezpośrednio w komputerze z karty pamięci. Trzeba się połączyć aplikacją, telefonem z kamerą, wyświetlić sobie to, co ta kamera sobie zapisała i dopiero zapisać to na, na telefonie. Nie ma, nie ma możliwości bezpośrednio jakby po włożeniu karty do komputera zgrania tych nagrań. Tak to działa. Natomiast system Tuya też ma wiele zalet i między innymi to, że ta kamera, podgląd tej kamery jest dostępny z każdego miejsca na świecie, tak? Za pomocą aplikacji Tuya logujecie się, mając tą kamerę, nie wiem, zamontowaną na daczy na wsi, jesteście w mieście, otwarzacie sobie to, jesteście na wycieczce, nie wiem, na drugim końcu świata, na Kubie czy gdziekolwiek <laughs> indziej. Możecie sobie bez problemu wejść i po, po prostu podejrzeć, co się w mieszkaniu, w domu, na działce, gdziekolwiek w kamperze dzieje. I to są plusy. Także podsumowując, ja uważam, że naprawdę fajny sprzęcik, niedrogi sprzęcik, super jakość nagrywania, natomiast no, ma pewne niedostatki. Może przyjdzie jakaś aktualizacja oprogramowania i, i to poprawi, zobaczymy, to się z czasem okaże. Natomiast no, za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych ciężko jest kupić kamerę z panelem solarnym, który będzie tą kamerę zasilał i kamerę, którą po prostu można bez przewodów, choć wiadomo, trzeba przewodem <laughs> połączyć panel słoneczny z kamerą, którą można bez przewodów po prostu zainstalować, nie, nie trzeba do niej ciągnąć dodatkowego zasilania. Jeżeli macie jakieś pytania, przemyślenia, cokolwiek, to zapraszam do sekcji komentarzy. A na dzisiaj to wszystko i do następnego.